Witam Państwa, plantacja kalafiora dla przemysłu na zbiór jesienny. Widzieliście Państwo tą plantację jakieś 3 tygodnie temu. Proszę zobaczyć, jak to teraz wygląda. Gleba podlana, kalafior urósł dwa razy z podsiewacza saletra wapniowa, dwa razy Yaramila Kompleks, więc jest z czego rosnąć. Jeszcze jedno przejechanie mechaniczne, tutaj nie będzie herbicydów, czy nie było w ogóle. Troszeczkę drobnych chwastów, dlatego jeszcze raz, ponieważ można się jeszcze zmieścić, będzie mechanicznie przejechany, jak troszeczkę podeschnie ziemia. Proszę Państwa, jest trochę mączlika, kończy się działanie Verimarku, bo prawie już 4 tygodnie minęło, więc należałoby zrobić zabieg Movento. Przypominam, 200 litrów wody, 250 maksymalnie z produktem Minex A lub innym rozpuszczającym woski roślinne. Nie dodajemy protektora do Movento, żeby nie została substancja aktywna trzymana na liściu. Lata troszeczkę tantnisia, tutaj nie mamy pułapki na tym polu, ale jeden czy dwa zabiegi już były pyretroidami. Trzeba wykonać trzeci i koniec tego tygodnia albo początek przyszłego produkt Afirm, ponieważ Coragen jest z tej samej grupy, Spintoru trochę na ten czas szkoda. Zostawiamy sobie go na później. Tak naprawdę chyba wszystko, co na ten czas trzeba zrobić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało za tydzień. Spotkamy się na tej plantacji. Zapraszam również do oglądania filmów z innych plantacji warzyw gruntowych. Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy na plantacji kalafiora na zbiór jesienny. Proszę Państwa, ta sama plantacja, którą już Państwu pokazywałem. Kalafior dość dobrze rozrośnięty. Tak to wygląda. Jestem troszeczkę niżej, bo zatrzymałem się przy roślinie, na której jest sporo mszyc. Oczywiście rozsada zaprawiona Verimarkiem, więc ta mszyca po prostu była i padła. Tak to wygląda. Bardzo charakterystyczne objawy na liściach, tak? Można to bardzo szybko zidentyfikować, ale tej mszycy było sporo. Ona tutaj się chciała zadomowić, ale jej się nie udało. Proszę Państwa, jest troszeczkę mączlika, ale nie ma go wiele, tak? Tutaj zaraz pokażemy, tak? Co należałoby teraz zrobić, proszę Państwa? Plantacja dosyć dobrze wynawożona, więc Uruchamiamy przede wszystkim wapń, czyli należałoby zacząć zabiegi jakimiś preparatami wapniowymi, które w tym momencie jeszcze mogą być takie produkty, które będą zawierały azot. Jeżeli będziemy stosować saletrę wapniową dolistnie, to 1 do 1,5%, nie więcej. Dajemy też preparaty, które będą chroniły przed chorobami grzybowymi, przed czernią krzyżowych przede wszystkim. Jest trochę tych preparatów zarejestrowanych, więc tutaj nie ma jakiegoś większego wyboru, większego problemu z wyborem. Jest Luna Experience, jest Signum, jest Scorpion. Możemy tutaj sobie wybierać bez żadnego problemu. Jest Agonis też, także tutaj nie ma większego z tym problemu. Jeżeli będziecie Państwo chcieli stosować preparaty wapniowe, które nie zawierają azotu, to polecam zdecydowanie preparaty oparte na mrówczanie wapnia albo chelat wapnia. Na przemian przy takiej pogodzie bardzo intensywnie ciepłej z preparatem Biokal, który wytwarza tak zwaną pompę wapniową i dużo lepiej rozprowadza ten wapń po roślinie, tak? Jeżeli chodzi o ochronę przed szkodnikami, proszę Państwa, na tej plantacji już powinno być zastosowane Movento, bo minęło około 4-5 tygodni od posadzenia, więc Verimark już kończy swoje działanie. Jeżeli nie był Movento stosowany, to musi być dosyć szybko. Proszę Państwa, lata też na plantacjach warzyw kapustnych troszeczkę śmietki. Zaczyna się to trzecie pokolenie, więc należy właśnie to Movento zrobić. Jest jeszcze trochę tantnisia, więc tutaj należałoby zwrócić uwagę, czy na polu motyle latają. Jeżeli latają, to można w godzinach porannych, jeżeli nie ma w pobliżu pszczół, przylecieć pyretroidami. Jeżeli są, to niestety nie. Można zrobić wtedy, proszę Państwa, zabieg preparatami, które zniszczą larwy gąsienic motyli, takimi jak Spintor, Coragen czy Afirm. W przypadku zaprawienia Verimarkiem Coragen zostawiałem na później, więc zostaje nam Afirm, Spintor.
Dajemy te preparaty również z protektorem, żeby przedłużyć działanie, żeby się dobrze przykleiły na spodniej stronie liści, tam gdzie mogą być złożone jaja tantnisia. Lata, proszę Państwa, niewiele, ale bielinek, kapustnik. Nie ma go wiele przy tej ochronie, którą stosujemy. Tutaj te gąsienice nie są jakoś tam bardzo, bardzo groźne. Plantacja na bieżąco podlewana, jest wilgotno, rosa stoi na roślinach, więc rośliny sobie jakoś tam radzą, aczkolwiek temperatury są naprawdę dość wysokie. Zapraszam do oglądania innych filmów z plantacji warzyw gruntowych, jak również z tej plantacji kalafiora.